Wojna z Nilfgaardem zakończyła się całkowitym zwycięstwem najeźdźcy z południa. Bez taktycznego geniuszu Radowida królestwa Nordlingów nie były w stanie oprzeć się niezliczonym legionom Emhyra. Czarne sztandary zawisły nad Nowigradem i Redanią.
Zmęczony nieustannymi podjazdami temerskich partyzantów, Emhyr var Emreis przystał na restytucję ich królestwa na prawach lennika. Zbuntowani żołnierze złożyli broń, a cesarz mógł dzięki temu skupić swe siły na innych frontach. I tak dzięki zwycięstwu Nilfgaardu Temerczycy odzyskali swój kraj. A historia po raz kolejny dowiodła, że lubi płatać figle. Rozprawiwszy się z Radowidem, Emhyr var Emreis rozliczył się z wrogiem wewnętrznym. Wierni cesarzowi szpiedzy wskazali imiona spiskujących przeciw niemu kupców i arystokratów. Choć ich bunt nigdy nie wyszedł poza fazę mglistych planów, cesarz nie znał litości. Jak zwykle. Wielu wyspiarzy myślało, że Svanrige będzie marionetką w rękach swej ambitnej matki. Młody król szybko jednak udowodnił, że będzie rządził samodzielnie i to twardą ręką. Zmęczony wiecznymi swarami z jarlami, postanowił wprowadzić na wyspach jedynowładztwo na wzór kontynentalnych monarchii. Udało mu się to osiągnąć, ale dopiero po przelaniu krwi wielu swoich rodaków. A Ciri? Ciężko powiedzieć. Nie widziano jej od czasu wydarzeń na Undvik.